Witam wszystkich, z tej strony Trix. Chciałbym wam zaprezentować postać Gangplank. A więc zaczynamy. Jego pierwsza umiejętność. Ostrze ociekające grokiem. Jest to pasywka. Ataki Gangplanka zatruwają cel, zadając obrażenia magiczne co sekundę. Jego kolejna, umie Jego kolejna umiejętność. Paktujemy. Gangplank celuje i strzela w przeciwnika z pistoletu. Jego trzecia umiejętność, która znajduje się pod literą W. Usuń szkorbut. Gangplank zjada sporą dawkę owoców cytrusowych, co usuwa z niego wszystkie efekty kontroli tłumu oraz leczy go. Jego sk skill pod literą, pod literą E. Podnieś morale. Gangplank zyskuje na stałe obrażenia od ataku i prędkości ruchu. I ostatni skill Ulti. Kanonada. Gangplank wysyła sygnał do swojego okrętu, który przez siedem sekund ostrzeliwuje dany teren, spowalniając przeciwników.